Żołnierze wyklęci. Tak nazwano tych żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego, którzy po 1945 roku nie pogodzili się z oddaniem państwa polskiego pod wpływy Związku Radzieckiego. Żołnierze zakonspirowani udali się do lasów, zakonspirowali się w podziemiu i tam prowadzili nadal walkę, licząc na to, że ktoś o ich czynach się dowie, udzieli wsparcia i państwo polskie będzie mogło tak samo funkcjonować jak przed II wojną światową.
Postanowiliśmy wprowadzić dzieci w historię poprzez żywe przeżywanie historii. Wspólnie pod patronatem Instytutu Pamięci Narodowej oraz Fundacji Wolność i Demokracja zorganizowaliśmy bieg Wilczym Tropem oraz poprzedzone to było szeregiem działań edukacyjnych przy realizacji projektu edukacyjnego. Przez cały tydzień uczniowie wykorzystywali różne materiały, przygotowywali prezentacje, a dzisiaj jest finał tej akcji. Dla nas jest to dzień szczególny ze względu na bohatera z Wierzchosławic, który tutaj żył, tu się urodził i stąd wyszedł walczyć, pułkownika Adama Boryczki, który był cichociemnym.
Dzisiaj brałam udział w biegu na dystans 1963 metry. Cała szkoła brała w tym udział. Niektórzy maszerowali, niektórzy biegli. Ten dystans, czyli liczba 1963, symbolizuje rok śmierci ostatniego żołnierza wyklętego.
Zajmujemy się rekonstrukcją historyczną oddziałów w tym momencie partyzanckich, a w zasadzie partyzantów drugiej konspiracji, czyli lat 46, w zasadzie 63. Przygotowaliśmy tutaj taki nieduży obóz partyzancki. Jest to bardzo taki prowizoryczny jakby twór, widać, że ognisko, koc, namiot z kocy. Chodziło o to, że nie potrzeba było nic więcej tak naprawdę, ponieważ takie grupy były bardzo mobilne i zasada była taka, że w razie czego na nocleg szybko trzeba się rozłożyć i później szybko poskładać, zmienić swoją lokalizację.
W dniu dzisiejszym mieliśmy również małą inscenizację na polu. Odtwarzaliśmy rozbrojenie dwóch milicjantów. Trzeba pamiętać o tym, że milicja w roku 1946 była jeszcze dość słabo wyposażona. Mam na sobie na przykład pas po niemiecki przejęty po Niemcach, który jest ze spiłowaną swastyką i również mam rogatywkę z kuricą.
Na przyszłość chcemy zrobić międzyszkolny, gminny Dzień Żołnierzy Wyklętych połączony z biegiem. Myślę, że takie przeżywanie historii i taka nauka jest dla uczniów szczególnie ważna.
A nad rzeką unosi się mgła. Po stronie ni śladu, ni znaku, tylko wiatr oddali się świat. Po stronie ni śladu, ni znaku, tylko wiatr oddali się świat. Słychać bardzo daleko, piękna chmieli unosi się wzwyż. Za urwiskiem tam wije się rzeka, a za rzeką mogiła i krzyż. Za urwiskiem tam wije się rzeka, a za rzeką mogiła i krzyż. Krzyżem pod drzewem spalony, śnią żołnierze o Polsce swój sen. Poznaj poległych walko żołnierze, By sen cudny przyszli wiatrem. Bodaj po to być warto, żołnierze, by sen cudny przyszli wiatrem. Polsce wolną i czystą jak łza. Po szwadronie ni śladu, ni znaku, tylko wiatr w oddali gdzieś gra. Po szwadronie ni śladu, ni znaku, tylko wiatr w oddali gdzieś gra.